Masz 5 sekund, aby przekonać użytkownika, że znalazł się na właściwej stronie internetowej. Większość stron przegrywa tę walkę już w trzeciej sekundzie. Problem? Słaby UX. Dlatego jeśli chcesz, aby użytkownicy spędzali więcej czasu na Twojej stronie i ostatecznie stawali się Twoimi klientami, zadbaj o te cztery rzeczy. Po pierwsze, szybkość wczytywania, bo nikt z nas nie lubi czekać. Poprawa szybkości ładowania strony o jedną sekundę może mieć gigantyczny wpływ na poprawienie Twojego współczynnika odrzuceń. Po drugie, sekcja Hero, czyli to, co użytkownik widzi tuż po wejściu na Twoją stronę internetową. Czy wszystko jest jasno opisane, czy wie, na jakiej stronie się znalazł, jaką akcję musi podjąć, czy przyciski CTA prowadzą go, są dla niego drogowskazem, jak powinien przejść od wejścia na stronę internetową po dokonanie finalizacji zamówienia. Po trzecie, intuicyjna nawigacja, bo nikt z nas zwyczajnie nie lubi gubić się w gąszczu pod, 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 pod kategorii, ponieważ drzewo jest bardzo rozbudowane i mało przejrzyste. Po czwarte, czytelność. Duże paragrafy tekstowe, będące po prostu blokiem treści, wręcz zniechęcają do tego, żeby je czytać, dlatego zadbaj o nagłówki, o listy punktowe, krótkie akapity, tak aby użytkownik miał łatwość i wręcz chęć zapoznawania się z Twoimi treściami. Chcesz, aby użytkownicy spędzali na Twojej stronie więcej czasu niż trwa ta rolka? Koniecznie zadbaj o te cztery rzeczy.